Cześć kochani, z tej strony Zuzanna Wojcik. Witam Was serdecznie na moim kanale o urodzie, kosmetykach i pielęgnacji skóry. Dzisiaj porozmawiamy o wszystkim, co sprawia, że czujemy się piękne i zadbane. Od najnowszych trendów w kosmetologii po sprawdzone metody pielęgnacji twarzy. Jeśli interesują Was wskazówki dotyczące pielęgnacji skóry, nowinki kosmetyczne i recenzje produktów, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, aby być na bieżąco z każdym nowym filmem. A teraz przejdźmy do tematu dzisiejszego odcinka.
Sklep i siedziba Cosmotheca w Winzawod cztery T H Syromatnicheski Per jeden osiem, strona sześć tel. Sklep, plus siedem, dziewięćset pięć, pięćset sześćdziesiąt cztery osiemdziesiąt cztery do trzynaście tel. Biuro plus siedem, czterysta dziewięćdziesiąt pięć, super zero jeden lub plus siedem, czterysta dziewięćdziesiąt pięć, siedemset osiemdziesiąt siedem trzydzieści siedem zero jeden godziny otwarcia dwukropek dziesięć zero zero dwadzieścia dwa zero zero, bez weekendów, Cosmotheca sklep na Sretenka Sretenski Boulevard, dwa tel. Plus siedem, czterysta dziewięćdziesiąt pięć, sześćset dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt cztery dwadzieścia godziny otwarcia dwukropek dziesięć zero zero dwadzieścia dwa zero zero, bez dni wolnych. Sklep Cosmotheca na Prechistenka Prechistenska Janap piętnaście C dwa tel. Plus siedem, dziewięćset pięć, pięćset sześćdziesiąt cztery osiemdziesiąt trzy czterdzieści osiem godziny otwarcia poniedziałek, sobota, dziesięć zero zero dwadzieścia dwa zero zero niedziela, dziesięć zero zero dwadzieścia zero zero Cosmotheca Shopon Patriarch S. Pont Smaly Kozik Chiński Lane, osiem tel. Plus siedem, czterysta dziewięćdziesiąt pięć, sześćset dziewięćdziesiąt cztery sześćdziesiąt osiem trzynaście godziny otwarcia dwukropek dziesięć zero zero dwadzieścia dwa zero zero, bez dni wolnych. Sklep Cosmotheca w centrum handlowym Nowiński minus jeden piętro trzydzieści jeden Nowiński B. Telefon plus siedem, dziewięćset pięć, pięćset sześćdziesiąt cztery sześćdziesiąt osiem trzynaście godziny otwarcia dwukropek dziesięć do dwudziestu dwóch, nieczynne, plus siedem, dziewięćset pięć, pięćset sześćdziesiąt cztery siedemdziesiąt dziewięć zero pięć godziny otwarcia dwukropek dziesięć zero zero dwadzieścia dwa zero zero, bez dni wolnych. Sklep Cosmotheca w T G Modny Sezon jeden piętro dwa, Ochotny Rat S T R, Ochotny Rat, dwa telefon plus siedem, dziewięćset sześćdziesiąt dwa, dziewięćset dwadzieścia dwa trzydzieści dziewięć zero osiem godziny otwarcia dwukropek dziesięć zero zero dwadzieścia dwa zero zero, bez dni wolnych. Sklep Cosmotheca w C U M minus jeden piętro, ulica Petrowka dwa tel plus siedem, dziewięćset sześćdziesiąt dwa, dziewięćset dwadzieścia dwa trzysta dziewięćdziesiąt osiem godziny otwarcia dwukropek dziesięć do dwudziestu dwóch, nieczynne, plus siedem, dziewięćset sześćdziesiąt dwa, dziewięćset dwadzieścia dwa trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt osiem godziny otwarcia dwukropek dziesięć zero zero dwadzieścia dwa zero zero, bez dni wolnych. Sklep Cosmotheca w centrum handlowym Dreamhouse jeden piętro Rublewo Uspenskoe Highway, osiemdziesiąt pięć jeden tel plus siedem, dziewięćset pięć, pięćset sześćdziesiąt pięć zero zero pięćdziesiąt siedem godziny otwarcia dwukropek jedenaście zero zero dwadzieścia dwa zero zero, bez dni wolnych. Sklep Cosmotheca w centrum handlowym Neglinnaja Gallery jeden piętro Trubnaja P L, dwa tel. Plus siedem, dziewięćset sześćdziesiąt dwa, dziewięćset dwadzieścia dwa czterdzieści dwa pięćdziesiąt jeden godziny otwarcia dwukropek dziesięć zero zero dwadzieścia dwa zero zero, bez dni wolnych. Sklep Cosmotheca w centrum handlowym Lotte Plaza jeden piętro osiem Nowiński B L D G osiem dział kosmetyczny, telefon plus siedem, dziewięćset sześćdziesiąt dwa, dziewięćset dwadzieścia dwa czterdzieści dwa do sześćdziesiąt pięć dział perfumeryjny, tel plus siedem, dziewięćset sześćdziesiąt dwa, dziewięćset dwadzieścia dwa czterdzieści dwa siedemdziesiąt jeden godziny otwarcia dwukropek dziesięć zero zero dwadzieścia dwa zero zero, bez dni wolnych. Kącik Cosmotheca w Cwetnoj Central Market jeden piętro Cwetnoj B piętnaście, P. jeden telefon jeden tel plus siedem, dziewięćset trzy, dwieście trzydzieści dwa pięćdziesiąt dziewięć dwadzieścia siedem godziny otwarcia poniedziałek, sobota, dziesięć zero zero dwadzieścia dwa zero zero niedziela, jedenaście zero zero dwadzieścia dwa zero zero Farmace plus Cosmotheca on Kutuzowski Kutuzowski Prospekt, czternaście tel plus siedem, czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć, dwieście czterdzieści trzy trzydzieści trzy pięćdziesiąt osiem tel plus siedem, dziewięćset trzy, dwieście trzydzieści dwa sześćdziesiąt dwa siedemdziesiąt pięć czas otwarcia, dwadzieścia cztery godziny, bez dni wolnych. Cosmotheca Corner w centrum handlowym Aviapark Trend Island, trzy piętro cztery Chodynski B L D G cztery telefon plus siedem, dziewięćset pięć, dwieście czterdzieści trzy trzydzieści trzy do pięćdziesiąt osiem telefon plus siedem, dwieście czterdzieści trzy, dwieście czterdzieści trzy trzydzieści trzy do pięćdziesiąt osiem tel plus siedem, dwieście czterdzieści trzy, dwa trzy dwa dwa trzy dwa trzydzieści trzy do siedemdziesiąt pięć plus siedem, dziewięćset pięć, pięćset dwa czterdzieści osiem osiemdziesiąt dziewięć godziny otwarcia, dziesięć zero zero dwadzieścia dwa zero zero, bez weekendów, sklep Cosmotheca Platonowa S T R pięć telefon plus siedem, dziewięćset dwadzieścia, sześćset pięć do osiemdziesiąt jeden plus siedem, dziewięćset dwadzieścia, czterysta pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt sześć sześćdziesiąt godziny otwarcia, dziesięć zero zero dwadzieścia jeden zero zero, bez weekendów, Jekaterynburg sklep Cosmotheca w galerii Van Z T sześćdziesiąt cztery Sakko Van Z T S T R plus siedem, trzysta czterdzieści trzy, dwieście osiemdziesiąt siedem pięćdziesiąt sześć sześćdziesiąt sześć godziny otwarcia dwukropek dziesięć zero zero dwadzieścia dwa zero zero, bez dni wolnych, Cosmotheca plus Shadoyan Jerewan Nordhernave, dwa dziewięć Stary Erewan C S T, telefon plus trzysta siedemdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt sześć, dwadzieścia sześć siedemdziesiąt sześć do sześćdziesiąt jeden godziny otwarcia, jedenaście zero zero dwadzieścia jeden zero zero, bez dni wolnych, sklep Cosmotheca ulica Frunze, sto dwa B T L plus siedem, osiemset czterdzieści sześć, dwieście trzydzieści jeden dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt osiem godziny otwarcia, dziesięć zero zero dwadzieścia jeden zero zero, bez dni wolnych. Sankt Petersburg sklep Cosmotheca Opontrougena, Moika River, siedemdziesiąt trzy tel. Plus siedem, osiemset dwanaście, trzysta osiemdziesiąt trzy siedemdziesiąt siedem do osiemdziesiąt osiem wewn siedem tysięcy pięćset pięćdziesiąt dziewięć godziny otwarcia, dziesięć zero zero dwadzieścia dwa zero zero, bez weekendów, napisz do nas, info małpa cosmotheca. Są zasady użytkowania. Każdy, nawet najlepszy kosmetyk do makijażu może nie przynieść pożądanego efektu, jeśli nie wiesz, jak go używać. Tylko we wprawnych rękach pomogą ukryć wszelkie niedoskonałości twarzy i podkreślić jej atuty. W tym celu wystarczy zastosować się do kilku wskazówek. Czy twoja skóra jest zbyt wrażliwa na czynniki drażniące? Jeśli tak, wszystkie produkty do makijażu powinny być oznaczone jako hipoalergiczne. Są to Vichy, Adiupex, Clinique, Declare, doktor Spiller, Clap. Stale monitoruj datę ważności produktów, których używasz. Nie używaj kosmetyków innych osób, a także nie dawaj nikomu swoich. Puder i korektor powinny być dopasowane do koloru skóry. Nie używaj tuszu do rzęs dłużej niż trzy miesiące, ma on tendencję do gromadzenia zarazków. Wybierz jasny makijaż na uroczyste wydarzenia, spacery, imprezy, aby nie wyglądać wulgarnie. Zmyj makijaż z twarzy w nocy, w przeciwnym razie nie unikniesz nowych zmarszczek. Wybierz róż o dwa tony ciemniejszy niż twoja naturalna karnacja. Nakładaj je w poziomych liniach w poprzek kości policzkowych, a nie w kółko na policzkach. Do nakładania makijażu używaj pędzli i szczoteczek. Przestrzegając tych zasad stosowania kosmetyków dekoracyjnych, będziesz w stanie opanować sztukę makijażu do perfekcji i tworzyć różne, ale zawsze piękne obrazy. I, oczywiście, nie zgub się na współczesnym rynku, gdzie różnorodność środków może zawrócić Ci w głowie. Skoncentruj się na ocenach najpopularniejszych marek,